Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa w poniedziałek 20 grudnia. Zapraszam na Jawor Ekspres, który tradycyjnie rozpoczynamy od informacji epidemiologicznych. Jak podaje Ministerstwo Zdrowia, w ciągu ostatniej doby w Polsce odnotowano 9609 nowych zakażeń. Z powodu COVID-19 zmarło 29 osób. W Jaworznie potwierdzono 31 nowych zakażeń, 988 osób przebywa na kwarantannie. Klub Seniora To i Owo rozumie, jak ważne jest niemarnowanie żywności. Trwa zbiórka na budowę pierwszej w mieście jadłodzielni.
Witam Państwa serdecznie i gorąco.
Klub To i Owo prowadzi zbiórkę na rzecz powstania jadłodzielni w Jaworznie. Dlatego zorganizowano koncert Nie zamykajcie proszę drzwi, podczas którego odbył się świąteczny kiermasz.
Koncert, który ma dać impuls kampanii, którą organizujemy od 2 tygodni, kampanii budowy jadłodzielni w naszym mieście. Impuls do tego, by ją jeszcze rozpędzić i impuls do tego, by zebrać na ten cel środki finansowe.
Koncert w wykonaniu Marka Długopolskiego z zespołem Balabart i przyjaciółmi w piątkowy wieczór 17 grudnia w Młodzieżowym Domu Kultury na Osiedlu Stałym przybliżył mieszkańcom ideę powstania jadłodzielni w naszym mieście.
Drodzy Państwo, oddając nadwyżkę żywności, nie marnujemy jej, a z drugiej strony możemy pomóc ludziom w potrzebie.
Klub Seniora To i Owo ze Spółdzielni Mieszkaniowej Górnik dąży do powstania niezwykłego miejsca – jadłodzielni. Jadłodzielnia to miejsce, w którym mieszkańcy miasta będą mogli podzielić się nadwyżką swojego jedzenia. Każdy, kto będzie miał ochotę, będzie mógł poczęstować się jedzeniem zostawionym w specjalnej lodówce. Ideą przyświecającą temu miejscu jest przede wszystkim niemarnowanie żywności. Klub Seniora razem z wolontariuszami ze Szkoły Podstawowej nr 15 i z Fundacją Kobieca Przystań zbierali również pieniądze podczas kiermaszu zorganizowanego w Galerii Galena w sobotę 18 grudnia. Zebrane pieniądze zostaną przeznaczone na zakup lodówki, półek na artykuły suche, obudowy, oświetlenia, zadaszenia i odpowiednie oznakowanie jadłodzielni, a także na zakup środków czyszczących, dezynfekujących i energię elektryczną. Wsparcie tej inicjatywy możliwe jest również poprzez dokonywanie dobrowolnych wpłat za pośrednictwem internetowej zrzutki. Zachęcamy do wspierania tej pięknej inicjatywy.
W jaki sposób można zimą dokarmiać ptaki, żeby ich nie skrzywdzić, wyjaśnia leśniczy Jerzy Siewiorek.
Zima nie jest szczególnie szczęśliwą porą dla dzikiego ptactwa. Zimno i głód doskwierają. Biedaczyskom należy więc pomóc, czyli regularnie je dokarmiać. Gatunków ptactwa w mieście mamy bardzo wiele, do wyboru, do koloru, jest więc o kogo dbać.
Najbardziej kojarzone z miastem są gołębie i występują w zasadzie w całym mieście grzywacze, czyli gołębie dzikie, nie prowadzone w żaden sposób przez hodowców. Poza tym są kosy, typowo miejskie ptaki, sikorki różnej maści, ptaki śpiewające, oczywiście wróble już w niewielkiej ilości, w pobliżu cieków wodnych kaczki, łabędzie i na obrzeżach zdarzają się ptaki kojarzone typowo z lasem, czyli kuropatwy, bażanty. Mamy sikorki też.
Oczywiste ptactwo dzikie powinno być karmione w określony sposób i nie byle czym.
Najlepiej pokarm nieprzetworzony, czyli ziarna, chyba optymalny jest słonecznik, siemię konopne, plus tłuszcz, ale z tym jest ryzyko, bo musi to być tłuszcz w żaden sposób nie doprawiony przez człowieka, czyli bez soli, bez konserwantów. To są tak zwane ptasie pyzy. To jest zrobione przez fachowców, którzy pod kierunkiem ornitologów, czyli to jest zestawienie właśnie tłuszczu i ziaren zbóż połączone w optymalny sposób i pozbawione zupełnie konserwantów. Czyli to jest coś, co ptakom daje bazę energetyczną. Czyli w przypadku mrozów ptak może funkcjonować na takim właśnie pożywieniu.
Pamiętać należy, że tak ulubione przez nas ciasteczka i chlebki brzuchom ptactwa nie służą. Mogą powodować poważne ptasie zdrowotne perturbacje.
Pieczywo zdecydowanie jest niewskazane jako pokarm dla ptaków. Jest po prostu zabójcze. Nie jest żadnym pokarmem, jest zabójcze. W pieczywie pod wpływem wilgoci zachodzą procesy fermentacyjne, które sprawiają, że przestaje to być pokarmem, a staje się dla ptaków trucizną. Począwszy od tego, że wytwarzają się tak zwane anielskie skrzydła, czyli pewne zmiany w budowie anatomicznej, które uniemożliwiają niektórym gatunkom ptaków lot, po prostu lot. Czyli tracą możliwość poruszania się.
I na koniec bardzo cenna uwaga. Dokarmiać należy regularnie w tym samym miejscu. Wbrew pozorom ptaki nie mają ptasiego móżdżku, świetnie zapamiętują miejsce dokarmiania i pojawiają się tam z nadzieją, że coś znajdą. Nie możecie ich rozczarować.
Na wigilijnym stole nie może zabraknąć kompotu z suszonych owoców, zwanego w niektórych regionach Polski pamułą, choć to ponoć raczej zupa owocowa. Przepis na ten kompot przekazywany z pokolenia na pokolenie wydaje się bardzo prosty. Oto przepis na kompot prosto od jaworznianek.
Na wigilijnym stole nie może zabraknąć kompotu z suszonych owoców, zwanego w niektórych rejonach Polski pamułą, choć to ponoć raczej zupa owocowa. Przepis na ten kompot przekazywany z pokolenia na pokolenie wydaje się bardzo prosty. Oto przepis na kompot od jaworznianek.
Śliwkę, jabłko, no gruszkę można, no pomarańcze, no różne owoce takie.
Co dodajemy?
Goździki. Najważniejsze goździki. Tak.
Laskę waniliową, skórkę z pomarańcza.
I wanilia. No, mówiłam pomarańcze suszy.
No i chyba tyle. No.
Tyle, no.
Najlepszy kompot na świecie. Wszyscy na niego czekają.
No, jak kompot, nie?
Nie, ja myślę, że nie, no ale tak do miękkości raczej tych owoców, tak?
Najlepszy jest, no, ale najlepszy jest na drugi dzień, nie?
Uwędzonych.
Bo to już wtedy przesiąknie tymi wszystkimi zapachami.
Tak. Tak. I zdrowiutki.
No, tak, tak.
No wszystkiego po troszku, <laughs> a z nowości to trochę moreli, <laughs> no cytrynki trochę, no bo kiedyś się tego nie dodawało.
A jakie przyprawy?
Do kompotu?
Tak jest.
No w zasadzie to ja bez przypraw gotuję, bez przypraw.
No taki tradycyjny owoc.
Ale jak pani gotuje? Owoce suszone i co?
No i woda. Jeszcze się dodaje później tej figi albo coś takiego, tych egzotycznych.
A jakie przyprawy?
Nie, to już nie trzeba przypraw.
To znaczy jak gotuję? Zalewam wodą i gotuję.
Dodaje pani jakieś przyprawy?
Raczej nie. Raczej nie, bo nie ma zwolenników z przyprawami.
Zawsze przepłukać ten susz, jak się kupi. No do garka wodę wlać i po prostu na małym ogniu czy gazie po prostu to gotować.
Jak długo?
No wie pani, to zależy, jaki ten susz jest, jaki się susz kupi, nie? No na wagę to wie pani, jak to jest, no. Jak jest w paczkach, też inaczej, nie? No trzeba to próbować, po prostu wyciągać i próbować, czy to jest miękkie, żeby to po prostu... Przyprawy, no można dać sobie, jak ktoś lubi, troszkę goździków na przykład. No, może być bez goździków, a ktoś nie lubi takich przypraw po prostu świątecznych, no to nie musi być, nie? No, posłodzić do smaku, no, można dać kropelkę cytryny na przykład, jak jest za słodkie, żeby coś doprawić, no.
Jak ja gotuję? Ja o tym nie mam pojęcia.
Gotuje pana żona.
Tak, żona mówi, że nawet wodę na herbatę przypalę.
Pandemia koronawirusa uderzyła w samorządy i organizacje pozarządowe. Zmuszone zostały więc do cięcia wydatków i rezygnacji z części projektów. Wsparciem dla tych podmiotów stają się programy grantowe i edukacyjne organizowane przez polskie firmy.
W 2021 roku Polskie Sieci Elektroenergetyczne realizowały swoje działania w obszarze społecznej odpowiedzialności biznesu na niespotykaną dotąd skalę. Na wszystkie projekty przeznaczyliśmy łącznie ponad 4 300 000 złotych. Naszym wsparciem objęliśmy m.in. 70 urzędów gmin i powiatów, ponad 60 organizacji pozarządowych oraz ponad 40 szkół i przedszkoli.
Wszystkie nasze działania realizowaliśmy w trzech obszarach: społecznym, edukacyjnym i charytatywnym. W ramach zakończonej właśnie trzeciej edycji ogólnopolskiego programu grantowego Wzmocnij swoje otoczenie nagrodziliśmy ponad 180 pomysłów, które mają poprawiać jakość życia mieszkańców w zakresie aktywności fizycznej, bezpieczeństwa, edukacji czy środowiska naturalnego. Nie zapomnieliśmy także o najmłodszych odbiorcach naszej działalności. W ramach pilotażowej edycji programu Akademia Mocy zorganizowaliśmy zajęcia poświęcone powstawaniu i przesyłowi prądu oraz bezpieczeństwu energetycznemu wśród ponad 1800 uczniów z 24 szkół mazowieckich. Wśród nagrodzonych projektów społecznych i edukacyjnych, które zrealizowaliśmy w tym roku, możemy wymienić zakup interaktywnych narzędzi dydaktycznych, takie jak gogle VR, które trafiły do szkoły podstawowej w Otwocku, gdzie uruchomiliśmy wirtualne laboratorium chemiczne. Z narzędzi były to także pomoce dydaktyczne do nauki języków obcych. W innych placówkach oświatowych zostały uruchomione gabinety integracji sensorycznej, natomiast w obszarze środowiska naturalnego pomagaliśmy w budowie ścieżek rekreacyjnych, rowerowych i pieszych, a także tras do Nordic Walkingu. Wszystkie działania społeczne, edukacyjne i charytatywne realizujemy z myślą o mieszkańcach gmin i powiatów, w których budujemy bądź modernizujemy infrastrukturę najwyższych napięć oraz w miejscach, w których dbamy o to, by prąd w danym momencie trafił do gniazdek w naszych domach, miejscach pracy, szpitalach i szkołach. Zależy nam na inicjatywach, które mają taki wymiar długotrwały, a więc których korzyści będą odczuwalne przez mieszkańców nie tylko dzisiaj, ale także przez długie lata.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro.